Siemanko, siemanko, dzisiaj długo wyczekiwany filmik o obronie. Dzisiaj pokażę wam meczyk naszego najlepszego gracza na Discordzie, czyli Żabinio. Trafił akurat na Dejmiego, czyli jednego z najlepszych graczy w Polsce, pro playera, reprezentacja, reprezentanta Polski. Także na tym przykładzie pokażę wam, jak należy się bronić. Żabinio podesłał mi również kilka swoich uwag, właśnie na co zwracać przede wszystkim uwagę, żeby wasz przeciwnik no, nie mógł za bardzo przedrzeć się przez waszą e, obronę. Ja ten meczyk puszczę wam w zwolnieniu. O dwadzieścia pięć procent będzie wolniejszy niż normalny gameplay, ponieważ normalnie jakbym puścił wam w pełnej, e, że tak powiem, na pełnym e, tempie, to niewiele rzeczy byśmy mogli zdążyć e, zauważyć. Dlatego jeżeli jest troszeczkę wolniej, to łatwiej pewne rzeczy wychwycić. Także zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Potrzebujesz monet do F C dwadzieścia sześć? Jeśli tak, to wbijaj na U siedem buy kropka com. Tylko tutaj kupisz monety szybko, tanio i bezpiecznie. U siedem buy ma świetne recenzje od graczy z całego świata. W dodatku obsługa klienta działa dwadzieścia cztery godziny na dobę, a korzystając z kodu KLIP podczas zamówienia otrzymasz dodatkowe osiem procent zniżki. Link w opisie. A więc zacznijmy od najważniejszych rzeczy, które trzeba opanować w grze w obronie. Jak sami widzicie tutaj na przykładzie, mamy już sytuację podbramkową. Żabinio jest w tych bordowych koszulkach, Dejmi jest w biało-granatowych również, czy to czarnych, już nawet nie widzę dokładnie. No i tutaj już mamy sytuację, gdzie Żabinio kontroluje środkowego obrońcę, a na pressingu drugiego zawodnika ma lewego obrońcę, tu jest Nuno Mendes. I jak widzicie, już dzięki temu, że no nie jest tym Mendesem, nie goni za tym, e, za tym Jamalem, tylko już odcina e, tutaj drogę do podania między Jamalem a e, napastnikiem. Także dzięki temu już Jamal no nie ma sytuacji do, do podania i w ten sposób traci piłkę i już można wyjść z kontratakiem. Tak więc no kwestia po prostu, żeby wiedzieć, na kogo się przełączyć. Staramy się po prostu przede wszystkim, jeżeli już wiemy, że jesteśmy za przeciwnikiem, na przykład lewym obrońcą, no to staramy się przełączyć jak najszybciej na środkowego obrońcę, który jest bliżej piłki i już nim jakby torować linię podania. Jak sami widzicie, tutaj też Żabinio akurat tutaj bardziej agresywnie gra, bo on też stwierdził, że granie bardziej agresywnie w obronie daje większe, większe, skuteczniejsze e, odbieranie piłki niż takie, wiecie, zdawanie się tylko i wyłącznie na A I. E, tak więc e, również zwracał na to uwagę, żeby e, szybciutko przełączać się e, i presować e, nawet tym lewym obrońcą. Czasami się nie uda ten, ten odbiór, tak? Nie trafimy w przeciwnika, w piłkę e, i po prostu stracimy tego zawodnika, ale wtedy szybciutko przełączamy się na kolejnego zawodnika.
I w ten sposób, i w ten sposób bronimy. Tak jak tutaj na przykład już widzimy, że leci Mbappe lewą stroną, to już tutaj lewy obrońca był, był przełączony. To akurat nie jest lewy obrońca, tylko lewy skrzydłowy chyba akurat Vini, ale już widzicie, żeby właśnie w trakcie, w trakcie kontrataku już przełączać się na zawodnika, który prawdopodobnie pierwszy dopadnie tego zawodnika z piłką, żeby po prostu już go tam presować. Jeżeli będziecie się umiejętnie szybko przełączać, tak jak tutaj widzicie, o, akurat na przykład tutaj była sytuacja ze spalonym, także tutaj akurat Demi tego nie wykorzystał, ale sami mogliście zauważyć, jak szybko trzeba przełączać się między tymi zawodnikami. E, tutaj możemy spojrzeć z perspektywy Damiego akurat jak broni, tak? Czyli już jest przełączony na Theo Hernandeza, zanim w ogóle to podanie poszło do Williamsa. E, w tej chwili przełącza się na środkowego obrońcę, środkowego pomocnika, teraz na obrońcę. Tutaj dobrze akurat się przesunął bramkarzem e, i ta kontra akurat mogła się skończyć skończyć bramką. Także zobaczmy, jak tutaj broni, tak? Czyli ma dwóch zawodników przy krótkim rozegraniu rożnego, tak żeby właśnie też nie dać rozegrać piłki i w tym momencie już Żabinho się broni, także przełączony na obrońcę. Zobaczcie, jak on szybko się przełącza. Teraz jeszcze troszeczkę się cofnął Mendeszem, żeby chronić się przed tym długim podaniem do, do skrzydłowego. Tak więc... Tak więc warto na to zwrócić uwagę. Dlatego właśnie puszczę wam ten filmik w zwolnieniu, żebyście widzieli właśnie, na jakich zawodników się przełącza w danym momencie. W tym momencie jest na środkowym obrońcy, w tym momencie na De Jongu i za chwileczkę będzie na środkowym obrońcy i tutaj akurat padła bramka, chociaż dosyć szczęśliwie ten Yamal tam się zakręcił i tutaj to jest tak naprawdę jedyna bramka w tym meczu, dlatego właśnie ten meczyk jest dobry pod kątem właśnie gry w obronie, żeby wam pokazać, jak bronić, ponieważ jedna bramka w meczu się <laughs> rzadko zdarza, zwłaszcza na tak wysokim poziomie, gdzie obaj gracze naprawdę świetnie grają, e, grają w, i w ataku, e, i w obronie również, jak widać. E, I tutaj była, był też przykład, akurat może to cofnę, e, co, e, tutaj akurat Demi zastosował pułapkę e, offside'ową i na przykład jak widzicie, że wasi obrońcy są bardzo daleko gdzieś e, od piłki jeszcze i chcecie przypresować mocniej, e, włączamy po prostu pułapkę offside'ową. Nie robimy tego, gdy nasz przeciwnik jest już pod samym polem karnym, ponieważ my po prostu zrobimy mu akcję sam na sam z bramkarzem, ale w takiej sytuacji jak tutaj, na przykład w tym miejscu boiska, gdzieś w środkowej strefie albo kawałek nawet za, można spokojnie tą pułapkę offside'ową włączać. Włącza się ją klikając dwa razy w górę na D-padzie. I w ten sposób szybciutko wasi wszyscy obrońcy wyskakują do przodu i troszeczkę blokują też podanie jakieś prostopadłe gdzieś za linię, za linię piłki.
A jeżeli nawet przeciwnik tak zagra, no to zazwyczaj będzie już na spalonym, tak więc Tak więc w tym momencie możemy zobaczyć znowu, jak Żabinio się broni. Tutaj już goni za Yamalem, tak? Bo wie, że Yamal jest rozpędzony. Jak dostanie podanie prostopadłe, no to będzie miał przewagę. I tutaj idealnie obronił tutaj Mendes, zdążył. Tak więc znowu bardzo szybkie przełączenie się na odpowiedniego piłkarza zrobiło tutaj robotę. W tym momencie jak broni Dami. Tutaj jest środkowym obrońcą, w tej chwili Reindersem, i który akurat zdążył jeszcze przeciąć to podanie. Także idealnie szybciutko się nim wrócił i możemy to jeszcze teraz zobaczyć na... O, zobaczcie. Co prawda nie przejął piłki, ale odbił ją w taki sposób, że przejął ją obrońca. Także tutaj też ciekawy przykład na to, jak szybciutko trzeba się przełączać na odpowiedniego zawodnika, tak żeby zablokować linię podania. I tutaj akurat bardzo dobre podanie do Mbappe, no troszeczkę jednak za słabe, nie zdążył się rozpędzić i nie doszedł do tego podania, także tutaj akurat no, się nie udało. I kolejna rzecz, jaką warto tutaj wziąć pod uwagę, to nie spamowanie przycisku odbioru. Na przykład w tym momencie tutaj popełnił błąd z, z próbą odbioru właśnie Dami. Zobaczcie, jak dużo czasu stracił na tym, że nie odebrał tej piłki i zanim zdążył się ustawić i przykryć tego zawodnika, to już dawno było po podaniu. Tak więc i przez to poszła naprawdę groźna kontra. Także przycisk odbioru klikamy tylko i wyłącznie, jeżeli jesteśmy na równi z przeciwnikiem albo troszeczkę przed piłką, tak żeby mieć pewność, że ją trafimy, bo inaczej no tracimy tego zawodnika na jedną, dwie sekundy czasami, a to jest zbyt dużo, żeby to później nadrobić. Tak więc Tak więc uważajcie z tymi przyciskami odbioru, róbcie to tylko i wyłącznie w momencie, gdy jesteście na sto procent pewni, że, że tą piłkę traficie. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to pressing drugiego zawodnika. Jak tak widzicie tutaj na przykład na przykładzie, <laughs> na przykład, na przykładzie Żabinio, tak? Klika przycisk pressingu drugiego zawodnika tylko na chwilkę. To nie jest tak, że on trzyma ten pressing i stara się do końca odebrać tą piłkę, tylko stara się włączyć go na chwileczkę. Jeżeli przeciwnik czuje, że jest na sobie, na, jest presowany przez ciebie, to on i tak będzie chciał jak najszybciej tej piłki się pozbyć albo coś z nią zrobić. Tak więc nie ma sensu tego pressingu trzymać tak długo. Jeżeli czujecie, że wasz zawodnik, którym presujecie tym drugim zawodnikiem, jest bardzo bliski przejęcia piłki, no to wtedy się po prostu normalnie na niego przełączamy i staramy się tą piłkę odebrać. Także to też jest dosyć istotne, żeby tego pressingu nie nadużywać, tylko po prostu wciskać w takich momentach, kiedy czujemy, o tu na przykład widzieliście w tym momencie, to jest dokładnie idealny przykład na to, jak ten pressing drugiego zawodnika wykorzystywać. Tutaj traci piłkę Nico Williams, jest na pressingu drugiego zawodnika, teraz jest normalny, zaznaczony, teraz znowu jest na pressingu drugiego zawodnika, a blokowane jest podanie do tego obrońcy przez pomocniczkę bodajże, czy napastniczkę.
która po prostu była tam najbliżej. Także jak sami widzicie, nie robimy tego non-stop, tylko przełączamy się praktycznie cały czas między tym zawodnikiem, którym normalnie presujemy i tym, którym mamy zaznaczony pressing drugiego zawodnika. Także tutaj również możemy zobaczyć, jak ta akcja się rozwinie. Mamy akcję podbramkową, jest Sergio, podanie do Jamala i tutaj akurat <laughs> idealnie Donnarumma obronił. Jakimś cudem ten Yamal się przedostał przez tą linię obrony. I tutaj jeszcze jeden błąd akurat w wyprowadzaniu piłki, ale to zdarza się nawet najlepszym. Także to też kolejny sygnał, że <clears throat> ten pressing drugiego zawodnika też jak jest za mocno wykorzystywany, to czasami robią się takie dziury. Dlatego robimy tak, żeby, żeby kliknąć na niego, chwilę podtrzymać i jeżeli czujemy, że ten pressing może przynieść skutek, to przełączamy się na tego zawodnika właśnie, którym mamy ten pressing drugiego zawodnika włączony i odbieramy w normalny sposób piłkę. Tutaj też bardzo dobry odbiór Mendesza. I już leci konterka. I na pewno też część z Was często pyta albo zastanawia się nad tym, jak używać obrony na niskich nogach i sprintu jednocześnie w obronie. To też trzeba po prostu samemu wyczuć. Jeżeli jesteśmy daleko od piłki, to oczywiście można podbiec sprintem, ale jeżeli jesteśmy już blisko zawodnika, powiedzmy tam, nie wiem jak to obliczyć w centymetrach, tak, ale jeżeli czujemy, że jesteśmy już blisko, no to wtedy przełączamy się na obronę na niskich nogach, która jest o wiele skuteczniejsza po ostatnich patchach. Tak więc jeżeli chodzi o tą obronę, no to wiadomo, sprint wykorzystujemy, żeby podbiec jak najszybciej, a potem już jak jesteśmy blisko zawodnika z piłką, no to przełączamy się właśnie na przycisk L dwa bądź L T bodajże. To jest na Xboxie. No tutaj akurat sytuacja podbramkowa, Żabinio trafia w słupek, byłby, byłby remis. Kolejna rzecz, jaką warto też sobie wpoić, jeżeli chodzi o kontrataki, tak? Jeżeli tracimy piłkę gdzieś tam pod polem karnym przeciwnika i leci kontratak na nas, to robimy po prostu wszystko, żeby jak najbardziej opóźnić ten kontratak, tak? Czyli przełączamy się na zawodnika, który jest najbliżej tej piłki, yy, najbliżej przeciwnika, który jest z piłką i po prostu go presujemy. Lecimy na niego znowu oczywiście sprintem, a w, od, w momencie, gdy już jesteśmy blisko, przełączamy się na niskie nogi i w ten sposób staramy się odcinać linię podań przede wszystkim, żeby nie podał tej piłki gdzieś tam ze skrzydła. I w ten sposób dajemy szansę swoim pomocnikom, żeby zdążyli się wrócić, no i żebyście mieli po prostu więcej możliwości na obronę właśnie takiego, takiej akcji. Tak więc nawet jeżeli macie już tylko czterech obrońców, powiedzmy przy, przy, do, do obrony przed kontrą, no to warto, warto przełączać się po prostu na tego zawodnika, który jest najbliżej piłki I żeby tak po prostu w ten sposób starać się opóźnić tą akcję. I ogólnie staramy się zawsze presować najbliższym zawodnikiem, bo w ten sposób przeciwnik będzie czuł, że naprawdę mamy tutaj włączony jakiś pressing całego zespołu non-stop, a chodzi właśnie o to, żeby nie dać mu za łatwo podejść pod pole karne. No tutaj jest Mbappe, akurat Hakimi ładnie tutaj wybronił, ale to jest Mbappe, oczywiście piłka wraca do niego z powrotem. Także znowu, znowu możecie zobaczyć, jak Żabinho kontroluje swoich obrońców. No tutaj akurat doszło do <laughs> troszeczkę szczęśliwej sytuacji, że tutaj bramki nie było. Ja bym pewnie normalnie już strzelał, nie szukał tego ostatniego podania do, do Jamala. Ale chodzi po prostu o to, żebyście starali się, już wracając do tematu obrony, przed, żeby po prostu starać się presować jak najszybciej zawodnika, który jest z piłką. Oczywiście musicie też brać pod uwagę możliwości tego zawodnika do zagrania piłki gdzieś do innego zawodnika. I tutaj również warto czasami e, wtedy presować drugim zawodnikiem tego zawodnika przy piłce, a jednocześnie ustawiać się e, kole innym zawodnikiem, żeby przeciąć linię e, podania, bo jeżeli tamten zawodnik nie będzie miał komu podać, no to tak naprawdę opóźni to bardzo, bardzo jego akcję i w ten sposób e, I w ten sposób spokojnie zdążycie się wrócić już całą resztą zespołu. Tutaj możecie zobaczyć, jak Patri ładnie tutaj przyblokowała Mbappe <laughs> i spokojnie, spokojnie dobrała piłkę. Tutaj akurat znowu była strata. I zobaczcie znowu, już tutaj Nuno Mendes na początku przypresował, potem się cofnął, bo widział, że już tej piłki nie odbierze i już tutaj blokuje podanie do, do tego skrzydłowego, czyli Jamala dokładnie. A tutaj idealna obrona pani Jones, która też w odpowiednim momencie została aktywowana, żeby tą obronę przeprowadzić. I tutaj Marquinhos również, zobaczcie, jak daleko jest od, od swojego, jakby od swojej linii defensywnej. Po prostu wychodzicie czasami już, no tak jak tutaj, znowu Marquinhos wychodzi i już blokuje jakieś podanie do środka. O, tutaj też aż dwóch zawodników było przy tym napastniku, także no tak naprawdę nie było za bardzo gdzie podać. Tak więc, jak widzicie, Żabinho bardzo często agresywnie podbiega do przeciwnika, nie boi się wyjść tym obrońcą. Oczywiście nikt wam nie każe przejść przez, przez połowę tym obrońcom, ale jeżeli widzicie, że nie macie nikogo bliżej, kto mógłby tą akcję przerwać, no to czasami warto wyjść tym obrońcom. I na, o, tak jak tutaj na przykład, zobaczcie, jak szybko się przesuwa, przełącza między dwoma zawodnikami. Raz Nuno Mendes, raz Marquinhos. Kiedy trzeba, to włącza pressing drugiego zawodnika i finalnie no, dochodzi do strzału, co prawda, ale to nie był strzał, który był jakby sam na sam, tylko cały czas czuć było, że ten oddech obrońcy na, na tym strzelającym był, przez to strzał nie był już taki perfekcyjny.
jaki mógłby być, gdyby był sam na sam po prostu, bez żadnej e, ingerencji e, obrońców. Co jeszcze warto, e, warto wykorzystywać? Słuchajcie, jeżeli macie zawodników z playstylem wojownik, tak, czyli z tą łapą taką mocną, to również warto stosować obronę zaawansowaną. Dzięki temu przyciskiem e, służącym do podania w obronie możecie wchodzić z bara w przeciwnika i w ten sposób również bardzo łatwo wytrącać go z równowagi bez faulu i w ten sposób również odbierać piłkę. Jest to również ciekawa opcja właśnie do gry w defensywie. E, oczywiście jest, to wymaga też troszeczkę e, praktyki. Tutaj też nie jest tak, sam dopiero zaczynam się tego uczyć, bo trafiłem <laughs> ostatnio Vincenta Kompaniego, który ma właśnie ten playstyle z plusem, dlatego uznałem, że warto będzie w końcu nauczyć się gry na obronie zaawansowanej, ponieważ jeżeli to e, zostanie już troszeczkę bardziej wyuczone, to przyniesie o wiele większe wiele większe profity. Tutaj widzieliście, jak ładnie Marquinhos, jeszcze nawet cofnę tą akcję, bo naprawdę ładnie tutaj wszedł. Zobaczcie, pyk, obrona i Marquinhos, zobaczcie, jak daleko wyszedł od linii defensywnej. Znowu się nie bał, tak? Czyli w, agresywnie wchodzimy, nie dajemy się rozpędzić, nie robimy miejsca przeciwnikowi, żeby sobie na przykład na driblingu kontrolowanym wchodził w pole karne, bo wtedy naprawdę ciężko go już jest zatrzymać. Także im szybciej go zatrzymacie, im dalej od pola karnego, tym po prostu lepiej. Także jeszcze wracając do tej <laughs> zaawansowanej obrony, warto, warto się tego nauczyć. Oczywiście jak ją ustawicie, to tak naprawdę nic się nie zmienia, poza tym, że jednym przyciskiem dodatkowo możecie właśnie wchodzić z bara w przeciwnika i w ten sposób odbierać mu piłkę. I tak naprawdę na tym to polega cała ta różnica między obroną taktyczną a zaawansowaną. Tak więc warto mieć to włączone, jeżeli macie zawodników w obronie takich właśnie jak Kompany czy Pacho, który też ma tego wojownika, no to również spokojnie można, można w ten sposób bronić. I tutaj znowu widzimy sytuację podbramkową, jak ładnie tutaj Mendeszem blokowany był zawodnik, tym razem jest to Hato, no tutaj akurat był już spalony, ale też warto, warto spojrzeć właśnie w jakim momencie i w których sytuacjach, na kim jest przełączony Żabinho, żeby zobaczyć właśnie w jaki sposób się broni. Także Także jak chcecie, to nawet, nawet do, do końca wam już puszczę ten meczyk, co, co prawda zostało tu już tylko dziesięć minut. I znowu mamy Mendesza na pressingu, ale po chwili jest przełączony już normalnie, żeby próbować odebrać. No tutaj się akurat nie udało, ale podanie zostało i tak przechwycone przez Marquinhosa, tak więc tutaj też sytuacja zażegnana i już leci, leci konterka. Za chwileczkę tu będzie przerwa, to może to przewinę. Tutaj mamy już osiemdziesiątą drugą minutę.
I znowu pressing od początku, tak? Od początku pressing, już widzicie, zanim przeciwnik w ogóle dostaje piłkę już od zawodnika, to on już jest, on już jest presowany, tak? I tutaj akurat jest pressing, już widzimy, Mbappe się rozpędza, także tutaj Hakimi też już ma go na radarze i już jest, i już jest piłka przejęta, także wystarczyło się na niego przełączyć, zablok-, zablokować linię podań. E, tutaj jest próba zagrania e, za plecy obrońców, niestety tutaj Giuli e, nie dobiegł do tej piłki. E, tutaj widzieliście znowu offside'owa pułapka e, załączona, e, tak więc e, no i tutaj, tu, tutaj również konterka, e, żeby dogonić Mbappe, to, <laughs> to oczywiście nie jest to łatwe zadanie, zwłaszcza dla e, Llorente czy innego wolniejszego znacznie e, zawodnika, ale tutaj widzicie, jak ładnie, to nawet akurat sobie zwolnimy, tak? Koundé przełączony, już czuje, że tutaj może być podanie do tego zawodnika i przejmuje piłkę bez najmniejszego e, problemu, także znowu kolejny przykład na to, jak ważne jest przełączanie się między zawodnikami. Nie, nie liczenie na to, że A I nam się idealnie wszystko za każdym razem ustawi i wszystko nam wybroni, tylko po prostu no, trzeba w obronie również pomyśleć, co byście wy zrobili, gdybyście atakowali i w ten sposób troszeczkę przewidywać ruchy przeciwnika. Tak jak tutaj widzimy, Koundé już też jest przełączony, żeby przeciąć to podanie, ustawił się przed zawodnikiem, nie dał się wyprzedzić, zablokował, zablokował przejście i wybronił sytuację. Także Także tutaj już mamy dziewięćdziesiątą pierwszą minutę, za chwileczkę meczyk się skończy. No i, no i na tym też skończy się nasz dzisiejszy poradnik o obronie. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Troszeczkę takich informacji od naszych najlepszych zawodników, jakich mamy, z którymi mamy kontakt. Tak więc dajcie łapę w górę, jeżeli filmik Wam się przyda. A na dziś to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.